Mówię, przejadę się na pola, zobaczę, jak to wygląda. I jesteśmy w końcu na rzepaku SY Ilona. Tak jak mówiłem, święto narodowe. Kiedyś żołnierze walczyli za nasz kraj, żebyśmy mogli tą ziemię uprawiać. Teraz walczy władza. Nie wiem, jak to wygląda w waszych rejonach, ale tutaj w moich władza jest, patrzy naprawdę na to dosyć solidnie. Dosyć solidnie zwraca na to uwagę, ze względu na to, że jest dużo spółek, bardzo dużo spółek zagranicznych i władza zrobiła tą ustawę o wstrzymaniu kupna, a o dzierżawach ze względu na właśnie takich rolników jak my, mniejszych, co nie mają po 1000, po 2000 hektarów, tylko dla tych polskich rodowitych rolników, więc to mi się bardzo podoba. A teraz wracając do rzepaku. W końcu ten nasz fajna odmiana SY Ilona z Syngenty. Rzepak miał bardzo dużo przeboi, ze względu, że wtedy, kiedy został zasiany, to przyszła straszna ulewa. Generalnie 3 hektary z tej całej działki były przesiewane. No nie dało się wjechać i na drugi dzień było siane, o tak powiem. Nasiona bardzo się, bardzo się zamuliły. To, co było siane w deszcz. Tutaj obok sąsiad siał, to się zakopał. My zjeżdżaliśmy z tego rzepaku. Ten rzepak naprawdę miał ciężko. Te 3 hektary sobie po deszczu siane zdecydowanie lepiej wyglądały. Ale teraz w sumie, jak tak patrzę, się wyrównało. Są bardzo właśnie nierówne przez te wschody pokroje rzepaku. Fajnie się rozwinął, fajnie jest skrócony. Samosiewy są popryskane. Popryskane są samosiewy. Chwasty tak samo. Samosiewy bardzo dobrze widać, jak są zjadane. Tutaj jest poprzężycie. Pszenżyto, które sypało 8 ton. Mówię, nie wiem, widzicie na pewno, teraz idziemy w stronę tutaj, koło ścieżki są samosiewy. Tutaj tak samo, to są jakieś, wiecie, takie skrajne, nie? No, tu jest taki placyk samosiewów. No jest trochę tych samosiewów, ale mówię, ciężko było tu, bo jak orałem, było bardzo sucho. To i tak dobrze, że orałem, się okazało. Dużo wcześniej ta ziemia się uleżała, to ulewa pomogła. Chwasty jeszcze tak nie bierze, je? One są jak lekko pozwijane, ale to spokojnie, mróz przyjdzie, one są bardzo osłabione. No i co do rzepaku, no co stosowaliśmy? Kluczową decyzją, myślę, w trakcie uprawy było to, żeby spryskać Żeby spryskać, nie spryskać, przepraszam bardzo, żeby dać nawóz, saletrę, 90 kg dawaliśmy saletry, bo tak nam wyszło na rozsiewaczu, 90 kg saletry dawaliśmy. Ten rzepak naprawdę w tym momencie, po tygodniu, po półtorej, było widać, jak ruszył. On bardzo, no, nadganiał wszystkie plantacje w okolicy, które były na przykład tydzień, półtorej siane. Przez to ten rzepak teraz nie powinien mieć żadnych niedoborów też. Żadnych niedoborów. Robaków w tym roku kompletnie zero, nic nie było. Zero, więc nawet nie dodawaliśmy. Tak to wszystko wygląda. Zobaczcie sobie, jest na przykład plac tutaj, gdzie praktycznie nic nie ma. Tu jest aż za gęsto. Było siane 3-4 kg, co jest moim zdaniem zdecydowanie za dużo. Tak nam doradził doradca. Ja bym na swoje zasiał gdzieś około 3 kg, 3,1. To jest idealnie, jak nieraz już siałem tą odmianę. Odmiana to nie jest hybryda, ale naprawdę w zeszłym roku nie wyglądała, sypała, widzieliście to na filmikach. Wyszło 3,6 tony. Tu widzę, taki plac jest słabszy, może też gdzieś pH. Widzimy jakieś też niedobory na liściach. Nie wiem, czym to jest spowodowane. No, co się z tym stało, że tutaj jest takie słabsze. Ale za chwilę przechodzimy, może gdzieś głębiej zasiane, może pH słabe, może gdzieś piachu tu raczej nie powinno być, bo to jest dosyć dobra ziemia. No ale to jest, mówię, jakiś taki plac normalny. Jesień przyszła. No tutaj już widzicie, jest naprawdę fajnie. Obsada jest, miejscami jest za gęsto, miejscami jest idealnie, ja bym powiedział. On fajnie takie krowie placki powinien się porozkładać, tak właśnie jest. Naprawdę lubię w uprawie rzepak. Nie wiem, weźmy sobie rzepak, tutaj taki widzę kilka jest, jak to będzie wyglądało, jak będzie kilka koło siebie. Na pewno ten rzepak nie jest taki, jak powinien być. Powiem tak. Opa. Jak widzicie, korzeń ma długi, naprawdę orkowo było głęboko orane zawsze. To nie jest jakaś duża roślina, nie jest mała. Korzeń, no myślę, że nawet centymetra nie ma. Zero objawów śmietki, żadnych robaczków, nic. Niedoborów nie powinien mieć, nawet nie sprawdzam w tym razem. No i tak to wygląda, nie? Jeszcze jakąś większą roślinę i zaraz mniejszą. Tu widzę, jest obok jakaś, naprawdę jest taka już fajniejsza. Opa.
Korzeń mniejszy, lepiej jeszcze go wytrzepiemy, lepiej rozwinięta strefa włośnikowa systemu palowego. System palowy też dosyć duży, tutaj nie wiem, zaraz wam pokażę, czemu on tak skręcił, może gdzieś było twardo. Widzicie, serduszko jest naprawdę, te liście małe są zatrzymane w środku. On naprawdę, mówię, dostał pół litra karyksu, pół litra tebukonazolu. Zero objawów śmietki. W zeszłym roku była śmietka i plon był, więc naprawdę jeszcze w taką suszę to na najsłabszych działkach na piątej klasie on sypał. Wiadomo, dziewicza działka była i tak dalej. Ale mówię, jeszcze wyrwijmy sobie jakąś taką, tu widzę jakieś mniejsze. O, tą sobie wyrwijmy, mniejsza z tym. Ale zobaczcie, niby mała, mało liści i tak dalej, ale korzeń też jest fajny. On tak na głębokość może ma z 25 cm, ale na pewno jest jeszcze urwany. Ja zawsze mówię, że one się urywają, my nawet tego nie wiemy, ale jest cieniutki, bardzo długi. Mało włośników, ale jeszcze zobaczymy, jaka jest zima, jaka będzie jesień, znaczy. Kiedy się rozpocznie zima. To jest właśnie dzisiaj 11 listopada, mówię. To jeszcze rzepak różnie może być z pogodą. Przyszło lekkie ochłodzenie, ale tu u nas jest w ostatnich latach taka pogoda, że raz jest ciepło, raz jest gorąco. No i nie wiadomo, co tutaj robić. Wszyscy rezygnują z rzepaków. My zdecydowanie nie rezygnujemy. Nie siejemy go tylko też dla płodozmianu. Robimy normalne koszta i tak dalej. Na pewno jest warto rzepak siać. Wiadomo, raz wyjdzie, raz nie wyjdzie. Ważne, żeby te 2 tony zawsze zebrać. To jest takie minimum. Ta saletra na pewno go podgoniła. Trzeba wiedzieć, co robić w takim rzepaku właśnie w kryzysowych sytuacjach. To jest jeszcze długa droga do plonu. Nic tu nie będę szacował. Jak niektórzy tam widziałem, że o, już na jesień mówią, o, tu będzie na pewno 3 tony. To nigdy tak nie jest. Niech tej osobie przyjdzie burza, wszystko się osypie i niech się wszystko osypie i co? I on będzie mówił, że 3 tony, czy ten... No nie, no tak nie jest. Tu zobaczmy, taka jest fajna roślinka, widzę. Na ścieżce i tak będzie przejechana. No i tutaj ma już naprawdę korzeń, miała więcej miejsca. Ten korzeń jest grubszy, tu już koło centymetra będzie. No zobaczcie, jak to wygląda. Kupę liści, to jest tyle listków, że sobie nie wyobrażacie. Przez to, że on był tak mocno wciśnięty na sam koniec on był wciśnięty, żeby ten Ten, żeby był wciśnięty, soki były zagęszczone na zimę, żeby on nie wymarzł. I to serducho jeszcze siedzi w ziemi, te liście się nie rozwijają, to nie szkodzi, ale z każdego listka później mamy rozkrzewienie. Są, widzicie, rośliny, jakiś tutaj czerwony, nie wiem dlaczego taki jest. To chyba jest jakaś choroba, bo chociaż nie wiem. Nie, to jest jakiś niedobór, wiecie, ale to jest jedna roślinka, to nie, to jakby taka cała plantacja była, to możemy płakać, ale tak to i tak wymarznie. Mówię, samosiewy wymarzną, zgniją, chwasty też wymarzną. Wiadomo, było pryskane, no to też ten oprysk je osłabił. Przede wszystkim też ważne w rzepaku, żeby nie szaleć jakoś, żeby z tymi środkami nie te takie maksymalne dawki, tylko delikatnie, lepiej częściej, delikatnie dzielić, tak samo mikroelementy, dzielić na 2-3 dawki. No, też był tu dawany 2 lata temu, nie w zeszłym roku, nie w tym roku, tylko w poprzednim, czyli przed pszenżytem 10 ton pomiotu kurzego. Słoma zawsze cięta, mówię, to podstawa. Naprawdę tu myślę, że tu jest z ostatnich 2-3 lat, to jest w ogóle obornik nie był niewykorzystany i z 2-3 lat słoma nie była wykorzystana, więc tu naprawdę będzie dobre pH, nie wiem jakie tu jest. Na pewno nie ma 6, myślę koło 5,5 ma, jeśli pamiętam tam z ostatnich badań, ale to wiecie, badania się tak robi, ja nigdy temu nie wierzę. To trzeba bardzo dużo nakłuć zrobić, żeby to było mniej więcej realne. No ale powiedzmy koło 5,5 ma. No to nie ma szału, ale też nie jest jakoś dobrze. Kiedyś było wapno magnezowe, magnez ma i tak dostanie kizerit. Kizerit, jakiś kornkali albo sól potasową. No i saletra pójdzie. Zdecydowanie saletra będzie. W ostatnich latach saletra fajnie to wygląda. Na saletrze fajnie to budzi, fajnie to pędzi. Jeszcze zobaczymy, może RSM. Ścieżki mi się nie podobają. Nie wiem dlaczego nie podobają mi się. Jakoś tak myślę, że te rośliny pospływały, też mam zły rozstaw, ale to nie przeszkadza, to zarośnie. Ważne, żeby był plon. Dobra, to by było na tyle, trochę się rozgadałem. Lecę do samochodu. Dobra, siemanko, hej.